Och, ładnie to zrobił. Kapitalna wrzutka! Czy to wykorzysta? Mamy bramkę, proszę państwa! Po raz kolejny trafił, znakomicie ustawił się w polu karnym.
To jego specjalność. Instynkt łowcy bramek. Kapitalnie dograł tę piłkę w pole karne.
Dopiero w drugiej połowie obejrzeliśmy bramkę. Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Mają szansę na kontratak. Czy to wykorzysta? Zdecydował się na strzał. Aj, jaka bramka! No, można powiedzieć, że to prawdziwy lis pola karnego.
Ma instynkt, ale do własnego kurnika bym go nie wpuścił.